Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, rozpoczynamy nasze internetowe rekolekcje. Bardzo serdecznie pozdrawiam wszystkich związanych, czyli pracujących, posyłających dzieci do przedszkola numer dwa Sióstr Miłosierdzia w Krakowie. Tę rekolekcję nazwaliśmy Wyblinka. I ci, którzy oglądali już zapowiedź, wiedzą, że jest to związane z nazwą węzła, który pomaga przy wspinaczce wysokogórskiej, który łączy między sobą ludzi, bo będziemy mówić właśnie o więziach, które tworzymy z innymi ludźmi w tej naszej wspinaczce, jakiej jest, jest życie. I to porównanie ze wspinaczką też ukierunkowuje jakby od czego zaczniemy, bo moi drodzy, różnie możemy być powiązani, nie? Możemy być powiązani z, z mężem, z żoną w tej wspinaczce, z bliskimi, z moimi dziećmi. Tylko nawet jeżeli byśmy byli tu bardzo dobrze połączeni, to jeżeli braknie jednego połączenia, to może być dalej niebezpiecznie. I jest to złączenie z Panem Bogiem, ze skałą. Jeżeli nie jesteśmy przytwierdzeni do skały dobrze, to, to naprawdę może, może dojść do tragedii, jeżeli ktoś jednak się osunie, ktoś się potknie. Może innych pociągnąć za sobą. Potrzeba najpierw dobrego połączenia ze skałą. I o tym dzisiaj będzie konferencja, o tym połączeniu z Panem Bogiem. Jakie ono jest. Od czego zacząć? Dużo tematów y, można byłoby zawrzeć w tym, w takim jednym, wydawałoby się prostym. Y, bardzo szeroka gama elementów tej relacji z Panem Bogiem. Y, ale oprzemy się na Piśmie Świętym i jest jeden fragment, y, który, który bardzo konkretnie mówi o, o, o początku w relacji z Panem Bogiem, który, który też nie mógł mi wyjść z głowy, chociaż tematu się bałem, przyznaję. Jest to temat właśnie bojaźni Bożej. Pismo Święte w dwóch miejscach mówi bojaźń Boża początkiem mądrości, albo bojaźń, początkiem mądrości jest bojaźń pańska. Księga Syracha i Księga Psalmów. Temat trudny. Temat trudny, możemy bardzo łatwo zboczyć z drogi dobrej, dlatego bardzo pokornie postarajmy się do niego podejść. Trudny, bo kojarzy nam się wiele terminów z tym, z tym słowem. Lęk, strach, szacunek, respekt, może też jakieś odniesienie pokory, my mali przed, przed wielkim i wspaniałym Bogiem. Wiąże się z tym też temat gniewu Bożego, bo możemy się lękać gniewu Bożego. Najpierw właśnie trzeba byłoby sobie zadać pytanie, co z gniewem? Czy, czy gniew Boży, czy jest takie zjawisko? Czy jest słuszne? I na pierwsze odpowiadamy patrząc na Pismo Święte, nie? Że y, mówi bardzo często o tym, że rozpalił się gniew Boży.
Więc w wielu miejscach widzimy ten gniew. Widzimy Jezusa, który, który kiedy wchodzi do świątyni, widzi, co się w niej dzieje, co się z nią stało, no jest, jest pełen gniewu. Pytanie jest takie, czy ten gniew jest słuszny? Czy jest dobry? Czy może być coś takiego jak dobry gniew? Myślę, że na to dość łatwo odpowiedzieć, patrząc na naszą, naszą sytuację. Kiedy my, czy my możemy się słusznie gniewać? No moi drodzy, wyobraźcie sobie sytuację, w której ktoś krzywdzi bliską wam osobę. Ktoś, kto jest wam bardzo drogi, kogo kochacie. Budzi się w was, nawet na samo wyobrażenie takiej sytuacji, budzi się słuszny gniew, który nie jest grzechem, który nie jest złem. Bo moi drodzy, jest taki gniew, nie każdy taki jest, ale jest taki gniew, który stoi bardzo blisko miłości. Nie? Bo powodem jest miłość. Powodem jest miłość, bo coś się dzieje komuś, kogo kochamy. I to jasno możemy zobaczyć, że, że w tej, w tej sytuacji gniew może być słuszny. I moi drodzy, taki jest gniew Boży. Gniew Boży jest, jeżeli jest, jest spowodowany miłością, jest zawsze słuszny. Czy nam to pomaga? Czy nam to pomaga? Pomaga, moi drodzy. Bo pierwszym takim elementem bojaźni Bożej jest to, że ja z bojaźni nie chcę skrzywdzić kogoś, kogo Pan Bóg kocha. Nie chcę napotkać na gniew Boży, bo ja zniszczyłem coś, zraniłem coś, co jest przedmiotem miłości Pana Boga. Mamy, dlaczego mamy jeszcze jeden problem z tym terminem? Mamy problem z tym terminem, dlatego że bardzo dużo mówimy o miłości, że Pan Bóg wzywa nas do miłości. Pismo Święte mówi, że miłość usuwa lęk, więc yy, jak, jak pogodzić bojaźń Bożą i miłość? Yy, miłość jest szczytem. Do tego jesteśmy wszyscy wezwani, żeby tak kochać Boga, aby ta miłość kształtowała moje życie. Ale moi drodzy, kiedy zadamy sobie pytanie, a czy tak jest? Czy możemy powiedzieć, że tak bardzo kochamy Pana Boga, że to nas prowadzi, że przez to walczymy z grzechem, że hamujemy się przed złem, że to kształtuje nasze piękne i dobre postępowanie. Bardzo często bywa tak, że, że nasza miłość jest jednak słaba, że jej czegoś brakuje. I kiedy przychodzimy do sytuacji, w której możemy coś zyskać, może nam być przyjemniej, Napotykamy na pokusę, która się świetnie reklamuje i idziemy z naszą małą miłością, to łatwo temu ulegamy. Co mogłoby być rzeczą, która nas jednak powstrzyma od zła, powstrzyma od grzechu? Właśnie to, że jesteśmy w bojaźni Bożej, że jesteśmy w takiej relacji z Nim. Może nie osiągnęliśmy jeszcze miłości, ale tą podstawą naszego życia jest, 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 jest taki szacunek względem Boga, że ja nie chcę od Niego odejść. Ja się boję zranić coś, co On kocha. Uwaga, także siebie samego. I pomyślmy, moi drodzy, jaka w tym potrafi być niesamowita mądrość. Kiedyśmy popatrzyli na cały świat, na Kościół. I, i jak dużo teraz słyszymy o, o jednym, o drugim, o piątym, dziesiątym, setnym, tysięcznym złu, które się dzieje. I to takim, które porusza nasze serce, które właśnie budzi czasami słuszny gniew. Pomyślcie, ile byłoby mniej tego zła, gdyby ludzie, którzy się go dopuszczają, bali się Boga. Jest takie słowo, które myślę, że każdy z was kiedyś usłyszał. Czy, czy ty Boga się nie boisz? Albo wypowiadane do kogoś. Czy Boga się nie boisz? Dobra bojaźń Boża potrafi zatrzymać zło. A to, moi drodzy, już jest coś niesamowitego. I dlatego Pismo Święte mówi, to jest początek mądrości. Bo to jest niesamowicie mądre i też na tym można budować. I oby z tego miejsca wchodzić do miejsca, w którym idziemy do miłości. Nie? Jesteśmy wezwani. Ale jeżeli widzimy, tu jest słabo, to moi drodzy, zastanówmy się, ale czy przynajmniej ja się Boga boję? Czy ja się boję tego, że ja się od Niego oderwę? Czy ja się boję tego, że ja zniszczę coś w sobie, w innych, co On kocha, co, co wzbudzi Jego gniew? Wiele nas może taka postawa ochronić, od wielu rzeczy uratować. Jest jeszcze jedna niezwykła korzyść z bojaźni Bożej. I tutaj sięgnę do takiej historii, opowiastki. Ona została umieszczona najpierw przez ojca Szustaka, stamtąd ją znam, w Dobranockach. O tym, jak pewien zbój, banda napadła pewną miejscowość, wszystkich wołali na rynek, chcieli ich okraść, przerazić, byli znani z tego, że są bardzo krwawi. I jedna osoba, jeden mnich, który mieszkał w tej miejscowości, nie przyszedł. Nie przyszedł. I herszt bandy udał się ze swoimi żołnierzami do, do, do jego pustelni, która była zaraz obok tej miejscowości. I, i taki zezłoszczony wchodzi, tamtego człowieka spotyka na modlitwie i, i mówi, czy ty nie zdajesz sobie sprawy, że ja w każdej chwili mogę cię pozbawić życia? A wtedy spokojnie ten mnich odpowiada, A czy ty sobie nie zdajesz sprawy, że ja w każdym momencie moje życie mogę oddać? Moi drodzy, kiedy trwamy w, w postawie bojaźni Bożej, w tej relacji bojaźni Bożej względem Pana Boga, ja się innych rzeczy przestaję bać. I to jest coś, co widać w ludziach świętych, w męczennikach, którzy potrafili stanąć w sytuacjach, wydawałoby się, wielkiego strachu, wielkiego lęku. Co się ze mną stanie, co mi zrobią, jak mi będzie ciężko. A oni stoją wobec tego bardzo spokojnie. Dlaczego? Bo bojaźń Boża, która jest w nich, usuwa lęk. Usuwa lęk przed czymkolwiek innym. Jeżeli się Boga boisz, nie boisz się nikogo innego. Dlatego dzisiaj, moi drodzy, yy, chciałbym wam zadać też takie zadanie. Postarajcie się zatrzymać chwilę na modlitwie, która by byłaby takim trwaniem w, w bojaźni Bożej. W takim podwójnym sensie. Stanę pokornie przed Panem Bogiem, który wiem, że jest ode mnie wspanialszy, piękniejszy, doskonalszy. I w tej pokorze, że, że, że mnie zupełnie przerasta, będę trwał przed Nim. A drugie zadanie to jest po prostu zadanie sobie pytania. Czy nie dzieje się z twojego powodu krzywda komuś lub czemuś, co jest przedmiotem Bożej miłości? I to możesz być ty sam. Czy nie ma takiej dziedziny w twoim życiu, która pokazuje, ja się Boga nie boję? Bo może trzeba w to wszystko wejść i tą bojaźń Boga tam wprowadzić. Na dzisiaj bardzo dziękuję. Niech Pan Bóg was prowadzi. Szczęść Boże.